Siemanko, witajcie na kanale. Dzisiaj kolejny odcinek treningu z gumami oporowymi. Dzisiaj zrobimy sobie łapy, czyli biceps i triceps. Pokażę Wam kilka ćwiczeń, które możemy sobie robić tylko przy użyciu gum oporowych i dzięki nim możemy sobie zrobić pełny trening bicepsa i tricepsa. Będziemy potrzebować zestawu gum albo właściwie jednej gumy, potem z czasem możecie sobie zwiększać obciążenia, używając cięższych gum. Ja Wam pokażę najpierw poszczególne ćwiczenia, jakie sobie możecie zrobić z gumami, zarówno z samymi gumami, zarówno jak je możecie sobie zrobić w oparciu o krzesło czy o stół, czy zapinając gdzieś gumy. A na końcu filmu z-, zrobimy sobie tak jak zawsze przykładowy trening, będziecie mieć rozpiskę, ile jakich ćwiczeń wykonywać. Zobaczcie sobie ćwiczenia krok po kroku, jakie robić, yy, tak żeby sobie zrobić trening łap. Będzie go można połączyć na przykład z treningiem pleców, który już macie na moim kanale, czy z treningiem klaty. Wszystkie filmy z gumami, które już są, zobaczycie na dole w opisie filmu. Generalnie jeżeli chodzi o trening z gumami, to do takiego treningu nie potrzebujecie nic innego oprócz gumy i własnego ciała. Podstawowe ćwiczenia jesteście w stanie zrobić bez y, dodatkowych elementów. Oczywiście trenując w mieszkaniu każdy ma jakąś klamkę od drzwi, krzesło, y, komodę, zawsze tą gumę gdzieś można zawiesić, zaczepić, bo gumy są tak skonstruowane, że ją możecie przeciągnąć przez coś i wtedy się łatwiej ćwiczy, można zrobić więcej ćwiczeń. Ja Wam pokażę na początku takie podstawowe, które możemy robić tylko przy użyciu własnego ciała i gumy. Pamiętajcie o tym, że najważniejsze jest, jeżeli trenujemy z gumami, by napinać ten mięsień, który trenujemy, czuć jego pracę. No bo jeżeli na przykład w tym ćwiczeniu można to porównać do uginania przedramion ze sztangą, tylko że robimy sobie to z gumami. Robię sobie to w ten sposób. I ważne jest, żebym napinał ten mięsień u góry, tak jakbym dźwigał sztangę, bo jeżeli będziecie sobie robić to w domu tak, bez żadnego czucia mięśniowego, to i też nie będzie efektów tego treningu. A jeżeli sobie postaramy się i zrobimy takie typowe, su-, takie sumienne dziesięć powtórzeń z napięciem mięśnia, to zobaczcie, że nawet mniejszą gumą odczujecie, że jest przepracowany ten mięsień, jest zrobiona część treningu. Czyli powoli sobie napinam mięśnie i pracuję gumą tak, jakbym dźwigał sztangę. Pamiętajcie też o tempie ćwiczeń, o tym, żeby y, powoli opuszczać, powoli dźwigać. Generalnie działa to na takiej samej zasadzie jak trening z ciężarami. Dużo osób lekceważy gumy, niesłusznie, bo można z nimi też zrobić trening, tylko się trzeba do tego przyłożyć, tak samo jak do treningu ciężarowego. Z drugiej strony, jak się nie będziesz przykładał z hantlami czy ze sztangą, to też ten trening będzie gówniany, więc ważne jest, żeby Myśleć o tym, co się robi i tak jak zawsze powtarzał Arnold, wyobrażać sobie, że jesteśmy tym, tym mięśniem, który w danym momencie trenujemy. Czyli skupiam się na bicepsie w tym momencie i jadę sobie powoli z gumami. To już Wam mówiłem przy treningu klatki piersiowej. Niezależnie od tego, jakie ćwiczenie robimy, staramy się skupiać na tym mięśniu, który ćwiczymy. Jeżeli chodzi o pierwsze ćwiczenie na biceps, to Wam już pokazałem, czyli mamy e, uginanie przedramion. Tu sobie stajemy na tym, e, stajemy sobie na gumie i uginamy. Możecie tak samo to ćwiczenie zrobić w chwycie młotkowym. Po prostu sobie skręcamy ręce i robimy w chwycie młotkowym. Możecie też sobie robić, próbować z rotacją to ćwiczenie, czyli w momencie obrotu do góry próbujemy rotować. Możecie też próbować sobie robić to ćwiczenie jednorącz i robimy sobie wtedy biceps na przykład jednorącz. Tak samo w chwycie młotkowym. Także generalnie działa to w ten sposób, że stajemy sobie na gumie i ćwiczymy. Ale możemy sobie też jeszcze robić tak, że jeżeli macie w mieszkaniu gdzie zahaczyć te gumy, czy tutaj Wam pokażę na przykładzie hantli, zakładamy sobie tą gumę i nie musimy stawać na niej, tylko możemy sobie ćwiczyć w ten sposób. Więc możemy sobie na przykład o nogę od komody zahaczyć tą gumę albo gdzieś pod stołem. Ważne, żeby było na tyle ciężkie, by trening przy użyciu tej gumy nie powodował przesuwania tego, o co, o co to jest zaczepione, zahaczone. I tak samo sobie możecie robić ćwiczenia na biceps w ten sam sposób. Nawet jest trochę wygodniej. I tak to wygląda. Możecie sobie ćwiczyć jednorącz, możecie sobie ćwiczyć dwurącz. Ewentualnie możecie sobie też wykorzystać krzesło do treningu bicepsa i robić sobie izolowany biceps. Zahaczamy sobie gumę o nogę, chwytamy ją sobie trochę tutaj niżej i robimy sobie biceps izolowany.
Możemy sobie użyć większej gumy, jak mamy więcej siły. W zestawie tutaj akurat są cztery. Materiał o gumach znajdziecie na moim kanale, też będzie link na dole w opisie. Więc jeżeli guma o słabszym naciągu już nie robi na Was wrażenia, zakładamy sobie taką mocniejszą. I tutaj już naprawdę czuć, że łapsko pracuje. Także jak na razie użyliśmy do treningu tylko gum oporowych i krzesła. Każdy to ma w domu. Gumy sobie można kupić. Więc takie mamy ćwiczenia na biceps. Pokażę Wam jeszcze przykładowe ćwiczenia na triceps i pokażę Wam przykładowy trening taki już na szybko do, do tego zestawu z gumami, że będziecie sobie mogli zrobić też szybko łapy, fajnie spompować gumami. Jeśli chodzi o triceps, to podstawowym ćwiczeniem takim z gumami możecie sobie zrobić pompki diamentowe z gumą. Ważne, żeby sobie gumę dać za plecy, tak żeby był, dawała nam dodatkowy opór i robimy sobie pompki diamentowe. Jest to w sumie zwykła pompka diamentowa, tylko że guma powoduje dodatkowy opór, czyli ciężej jest nam ćwiczyć tego tricepsa. Drugim ćwiczeniem, podobne to jest do przenoszenia hantla za głowę. Stajemy sobie i robimy sobie. Pamiętajcie, żeby łokcie były stabilne, nie latały nam tak na boki. Stabilizujemy sobie tutaj łokcie i pracujemy właściwie samym tricepsem, podobnie jakbyśmy robili francuskie. Kolejnym ćwiczeniem, którym sobie możecie zrobić, stajemy jednonóż i dajemy sobie gumę w ten sposób. Chwytamy ją jedną ręką i robimy sobie tak, jakbyśmy robili hantlem. Tu sobie można oprzeć rękę.
Podobnie możemy sobie zrobić, jeżeli sobie gumę zamontujecie gdzieś tutaj wysoko, na przykład o drzwi, czy o futrynę, czy o szafę. Jeżeli sobie zamontujecie gumę tutaj, to będziecie mieć ten sam ruch dużo wygodniej, więc można sobie użyć coś, żeby zamontować tutaj, albo możecie sobie na przykład użyć krzesło. Przytrzymuję sobie krzesło i robię sobie. Także tak jak widzicie, możemy sobie zrobić także ćwiczenia z gumami na łapy. I fajnie jest to łączyć w taki zestaw, tak jak Wam pokazywałem poprzednio na zestawie ćwiczeń z hantlami, że to będą takie szybkie zestawy do domu, które sobie możecie łączyć, na przykład nogi, klata, yy, biceps, brzuch. To możecie sobie robić tak samo z, yy, z tymi zestawami na gumy, no bo możemy sobie zrobić zestaw na klatę, on się składa z pięciu ćwiczeń i do tego sobie dorzucicie zestaw z gumami na łapy. Ja akurat to widzę tak, że fajnie by było zrobić łapy na gumach w super seriach. Raz zajmuje to krócej czasu, dwa bardziej sobie spompujecie łapy. Czyli będziemy to robić, zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Robimy ćwiczenie na biceps, ćwiczenie na triceps i dopiero przerwa. I potem robimy trzy serie i robimy drugie ćwiczenie na biceps, na triceps i dopiero przerwa. Czyli lecę sobie dziesięć na biceps, dziesięć na triceps, sześćdziesiąt sekund przerwy i tak znowu robię tak samo. Robię sobie tak trzy serie, dziesięć na biceps, dziesięć na triceps, sześćdziesiąt sekund przerwy, robię trzy serie. Potem zmieniam sobie ćwiczenia i robię kolejne dwa. dziesięć na biceps, dziesięć na triceps, sześćdziesiąt sekund przerwy i tak też trzy serie i tak dalej, i tak dalej. Generalnie ćwiczymy biceps i triceps bezpośrednio po sobie, dopiero jest przerwa między seriami. To teraz zaczynamy właśnie z przykładowym treningiem na łapy z gumami. Pierwsze ćwiczenie z super serii to będzie klasyczne uginanie, uginanie przedramion z gumami dziesięć razy i od razu przechodzimy potem do ćwiczenia na triceps. dziesięć razy, no powiedzmy dwanaście razy, bo jest guma, więc jest łatwiej. I dopiero jak sobie to zrobię, robię sześćdziesiąt sekund przerwy, takie będą trzy serie, czyli lecimy. I od razu lecę.
I robimy sześćdziesiąt sekund przerwy. Trzy takie serie. Po zrobieniu tych trzech serii lecimy kolejne dwa ćwiczenia, też w super seriach. Uginanie przedramion chwytem młotkowym, jednorącz i lecimy sobie. Od razu robimy pompki diamentowe na triceps i dopiero sześćdziesiąt sekund przerwy. To jest drugie tak jakby ćwiczenie z naszego zestawu. Trzeci, ostatni, zrobimy sobie z krzesłem, czyli robimy izolowany biceps, dwanaście na każdą rękę i od razu triceps z krzesełkiem, też wykorzystujemy krzesło, dwanaście razy.
I po trzech takich super seriach mamy robotę zrobioną, trening zrobiony. Fajnie sobie do tego dołożyć, na przykład wcześniej zrobić klatę i mamy z takich dwóch modułów zrobiony trening. Fajnie się by z gumą ćwiczyło, jeżeli byście mieli zestaw drabinek, taki jak ja mam w filmie na klatę, możecie zobaczyć, bo do każdego szczebla można sobie wygodnie zapinać. Więc kolejny moduł mamy zrobiony, łapy z gumami, kolejne moduły treningowe z gumami wkrótce. Zobaczymy jeszcze, na jakie wpadnę pomysły treningowe. Jeżeli Wam się podobał materiał, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli macie jakieś pomysły, standardowo piszcie. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, hej.